Opa, jedziemy z tematem. Cześć, witajcie na kanale Można Samemu, ja mam na imię Patryk, a dzisiaj na kanale po raz kolejny Dyma. Zamontujemy przystawkę tokarki dzisiaj. Zapraszam Was serdecznie na film. Jak to bywa przy montażu przystawek, odwracamy dymę tył naprzód, zdejmujemy dekielek i musimy dokręcić koło pasowe od tokarki. Koło od tokarki wygląda tak. Jakby ktoś miał wątpliwości, które to koło. Śruba z łbem na imbusa dziesiątkę. Dziesiątkę? Nie. HW10, no to dziesiątka. Blokujemy wał, dokręcamy. Jeżeli nie mamy klucza, możemy zablokować go blatem grubościówki, wkładając jakiś klocek pod i dociągając na maksa do góry. Tak wygląda sama przystawka tokarki. Mi brakuje elementu, który będzie wchodził tutaj, taki pręt, który będzie się opierał, ale ja sobie to jakoś dorobię. Zobaczymy, może to sobie dotoczę z drewna. Nie mam dłut, ale coś tam będę próbował. Śruby trzynastki, znaczy łby trzynastki. To sobie możemy regulować. Tutaj mamy koło pasowe z tyłu. To jest taki pasek, który będziemy montować na tym kole już w dymce. Sam montaż przystawki również jest prosty, tak samo jak w przypadku frezarki. Musimy zwrócić uwagę na te pręty z otworami. Wysunąć je sobie troszeczkę ponad, tak żeby kły weszły w te otwory. No i co? Zamontuję, pokażę Wam, o co chodzi. Tu są takie kiełki. Wkładamy i już. I to już jest wszystko. I teraz tylko napinamy pasek, podnosząc grubościówkę do góry. Pasek powinien napiąć się sam, ponieważ jest on ułożony już. Ale to jeszcze wszystko sprawdzimy. O, ja już czuję powoli opór. Dociągam jeszcze troszeczkę, żeby było ciasno.
Ok. Pamiętajcie też, że ona musi być poziomo. Ja zaraz sobie z tym tematem poradzę. Wszystko się kręci razem z wałkiem. Dobra, teraz rozłączamy sprzęgło, tak jak pokazywałem w filmie z demontażem sprzęgła, z wymianą. Oj, coś mi tutaj nie pykło. Dobra. Mam rozpięty. Teraz zapnijcie klamry, żeby było bezpieczniej. Moje klamry już wołają o pomstę do nieba. Ale temat raczej nie do dostania oryginalnie. No i dobra. Jest strugarka, tokarka, przepraszam. Uruchomimy sobie na chwilkę, żeby sprawdzić, czy to działa. Chwila, odłączę odciąg. Muszę jeszcze ją podłączyć. Ok. Jak widać, kręci się. Czyli wszystko działa. Tokarka zamontowana w ten sposób wygląda. Ja sobie tu na razie poradziłem kołkiem, ale coś tam dorobię na pewno. Nie wiem, czy coś tu będzie widać. Coś tam widać. Pasek napięty, sprzęgło rozłączone od wałka, więc będziemy mieli troszkę więcej mocy. Nie wiem, jak tam ze zmianą obrotów silnika. Musiałbym się zagłębić w ten temat, ale mamy przecież tutaj tą opcję. Trzeba by było wtedy zmienić koła na pasku silnika. Tam jest jeszcze mniejsze koło. I może te obroty byłyby wtedy niższe. Jeszcze niższe.
To co? Czas coś potoczyć. Póki co z toczeniem mam niewiele wspólnego, ale z tego co wiem, trzeba wyznaczyć jakoś środek tutaj mniej więcej, żeby nie biło nam za bardzo. No i powinno się te krawędzie niby obciąć, no ale nie mam taśmówki, a nie chce mi się teraz specjalnie konstruować jakiegoś jiga. Mam nadzieję, że mi rąk nie urwie. Zobaczymy, co z tego będzie. A, od razu mówię, że nie mam dłut do toczenia. Będę to robił zwykłym dłutem, więc powoli, na spokojnie. Zobaczę, może jak mi się temat spodoba, to sobie kupię. I tutaj pytanie do Was, co najlepiej kupić? No dobra. Najpierw sobie tutaj nadzieję. Tak. I teraz, nie wiem, to się nazywa konik. Ciężko to chodzi trochę. Pyk. Ok, jest na środku. Sobie można dociągnąć. I tu jest taka śruba właśnie do dociśnięcia materiału. Jak to dociągamy, to tutaj się unosi i blokuje. Docisnę to mocno, bo Bóg wie, co to wyjdzie z tego. A i tu jest takie drugie pokrętło, tu wchodzi i blokuje już tak, żeby się nam nie odkręciło. Oj, kręci się, fajnie. Teraz chyba trzeba sobie to ustawić. Też nie wiem, jak to się nazywa. Nie jestem tokarzem, nie znam się na tym. Ale mniej więcej chyba tak. Sobie tutaj dokręcę. Trochę niewygodne takie dokręcanie, a potem nie można przesunąć. Próbujemy? Czy nie próbujemy? Jak to działa? Kurczę się <laughs> trochę się boję tokarki. Dobra, sprawdziłem sobie wcześniej, wszystko działa jak należy.
Nie wiem, czy ta prędkość jest za duża, czy nie. Ja tylko pokazuję, jak to założyć. Zgłębię temat kiedyś tam, jak się tym zajaram.
No tokarka działa, tak jak widać, coś tam wytoczyłem. Proszę o niekomentowanie moich umiejętności tokarskich, ponieważ no są żadne. Materiał też nie jest jakiś super i brak odpowiedniego sprzętu do tego. Ten film miał co innego na celu, miał pokazać, że przystawka w dymie daje radę. Pokażę wam to troszeczkę z bliska. Autofocus. Proszę bardzo. Widać. Powyrywane to paskudne takie i w ogóle. Ale będzie idealna noga do tokarki. Będzie idealnie. Tylko muszę ją przyciąć troszkę. Dlatego zostawiłem tutaj. Mam nadzieję, że ten film Ci się przyda przy montażu tokarki do dymy, jeżeli nie wiedziałeś, jak to zrobić. Nie wiem, czy to już nie jest ostatni film z dymą. No chyba że coś mi tam się stanie jeszcze, trzeba będzie jakiś pasek wymienić czy coś, no to oczywiście to nagram tak dla potomności. Jeżeli film Ci się podobał, zostaw lajka, subskrypcję oczywiście, no i wpadaj na mojego face'a. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Na razie, cześć!